Witamy Was w kolejnym odcinku Nature Exploration, przyrodniczych eksploracji kanału Otwórz Oczy, Patrz. Nie PlayStation, <laughs> Nature Exploration. <laughs> Korzystamy z okienka pogodowego, jakie dzisiaj sobota nam zafundowała. Znaczy, jest bardzo mocno pochmurno, ale w tym momencie zbyt, zbytnio nie pada.
A mama niedziela.
Jesteśmy, kontynuujemy temat zaczęty, czyli źródeł siarczanych w Nowym Targu.
Nie,
W tamtą stronę ostatnio żeśmy szli. Pamiętajcie, przypominam Wam, znaleźliśmy dwa źródła siarczane. A teraz idziemy w kierunku Dunajca. Tu jest przed nami Dunajec. A w jakim celu? To za chwilkę się dowiecie. Ślisko?
Ślisko, ślisko.
Nie jesteś na tyłku.
Na pewno?
Na pewno. Doszliśmy do pierwszego takiego miejsca charakterystycznego. Taka dość stroma skarpa, no teraz jest po kilkudniowych, bardzo intensywnych opadach bardzo śliska. Maciek się ześlizgnął na dół. Natomiast popatrzcie, jak wygląda. Tam jest Dunajec, sobie płynie. W tym momencie przybrał, bo już się troszeczkę wylał na brzeg. I miejsce to nazywane jest Samorodami. Tak naprawdę do, w, w słowniku nazw geograficznych, w państwowym słowniku nazw, nazw geograficznych funduje, widnieje to jako Samorod dwa. No, tędy idziemy. Po tych ostatnich kilkudniowych opadach potok Kokoszków troszkę się nam rozlał, ale to jest ten potok, do którego wód wpadają wody ze źródła dolnego i górnego siarczanego, które tam znajdują się u góry. No a teraz musimy przejść jakoś na drugą stronę. Pomóc ci?
nie tędy.
Tędy po kamieniach.
Dobra.
Dawaj rękę. No bo idź sam. Kierujemy się teraz taką wąską ścieżką. Idziemy w kierunku wsi Waksmund. Do Waksmunda nie będziemy dochodzić, tylko dojdziemy do pewnego charakterystycznego miejsca i od tego miejsca będziemy się kierować do góry. I zaraz wam powiem, co to za miejsce i jak się nazywa i dlaczego tutaj przyszliśmy. Jesteśmy dosłownie piętnaście minut spacerkiem od, no może dwadzieścia od centrum miasta. I patrzcie, jak jest już pięknie tutaj.
Nie powiedziałbym.
Takie formacje skalne są doskonale tutaj widoczne. Przepiękne, malownicze drzewa, no już oczywiście w jesiennej aurze. A my teraz pomalutku będziemy szli tędy. Chodź, Jeremi, za mną.
Musieliśmy dość mocno zmodyfikować naszą wycieczkę, bo chcieliśmy iść wzdłuż Dunajca. Byłoby nam łatwiej i szybciej. Ale niestety stan wody jest bardzo wysoki. Nie ze względów bezpieczeństwa idziemy tędy, ale warto. No i do, doszliśmy, słuchajcie, do celu naszej wycieczki. Ten potok. I znów dzięki uprzejmości... Proszę? No. I znów dzięki uprzejmości pracownika Urzędu Miasta, pana Mateusza z Wydziału Ochrony Środowiska, który zwrócił nam uwagę, że w Państwowym Rejestrze Nazw Geograficznych ten ciek wodny widnieje jako siarczanka. No i poszliśmy, przyszliśmy dzisiaj tutaj z Jeremim i z Maćkiem sprawdzić, czy nazwa jest adekwatna i czy faktycznie początek tego potoku tam u góry jest, zaraz pójdziemy, no ma coś wspólnego z wodami siarkowymi. Maciek poszedł, będzie sprawdzał.
Może siarczanka tylko z nazwy.
Może siarczanka tylko z nazwy, Maciek mówi. Ale może być tak, że po ostatnich deszczach opadu, opadów, po ostatnich opadach jest troszkę rozcieńczona. Musimy dojść na górę do źródła. To idziemy na górę do źródła.
Myśmy poszli od Nowego Targu, od Siarczanki. Zajęło nam to jakieś pół godziny, może nawet troszkę więcej, bośmy tam jeszcze chcieli zejść w dół. Jakbyśmy poszli od Waksmunda, tu jest już Waksmund i tam jest parking do tych partyzanckich miejsc noclegowych, o których żeśmy kiedyś kręcili film. A odnośnik do tego filmu będziecie mieć w tym miejscu. I dotarliśmy do miejsca, gdzie według mapy powinien być początek źródła. Może być to tu, albo może być to tam. Rozdzielamy się. Stąd wypływa woda, ale ona nie ma zupełnie zapachu. Gdzieś sobie tędy płynie. No i dotarliśmy do chyba początku tego potoczku, ale jest on, to źródełko jest bardzo zarośnięte. No i sobie tu jeszcze przyjdziemy późną jesienią, bo kiedy nie będzie śniegu jeszcze, a roślina już będzie uśpiona. Już moment. <laughs> Coś warkło? Dobrze. Mhm. W każdym bądź razie nazwa jest wielce zobowiązująca. Siarczanka.
Ale siarczanka tylko z nazwy.
No, jak Maciek mówi, że to tylko z nazwy. A więc kończymy tutaj. Sprawdziliśmy, ale nie ma ani zapachu, ani charakterystycznego osadu. Aczkolwiek coś musiało być na rzeczy, że taką nazwę ktoś nadał.
Tam masz coś na ręce.
To jest pokrzyw.
No, pokrzyw. Pomału zaczyna coraz bardziej padać deszcz. Nasza wycieczka, myślę, że nam się dzisiaj bardzo mocno udała. Pomimo warunków pogodowych. Pokazaliśmy wam kawałek, fragment niewielki takiego Nowego Targu, gdzie pewnie większość mieszkańców już nie, się nie zapuszcza, tych starszych. Kiedyś chodzili, a teraz już nie chodzą.
Bo nie mają jak.
Potok o nazwie Siarczanka, tak jak Maciek słusznie zauważył, jest tylko z nazwy. Nic się tutaj nie wskazuje na to, żeby tutaj było jakieś źródło siarczkowe. Czyli jak na tą chwilę mamy zlokalizowane dwa źródła, a chyba jeszcze, jak nam pogoda pozwoli, to pojedziemy zlokalizować jeszcze.
Tata, że to trójząbka?
Mhm. Po, pozwolimy sobie jeszcze zlokalizować jedno źródło.
Co to jest za wielki budynek? I tam jest taki duży budynek.
My oczywiście zaznaczymy Wam ten potok na mapach, żebyście sobie mogli tutaj przyjść, samemu ocenić. Czyli rundę drugą starć ze źródłami siarczkowymi w Nowym Targu kończymy. Dziękujemy Wam za poświęconą uwagę i zapraszamy Was do subskrypcji naszego kanału YouTube'owego, śledzenia nas na Facebooku i Instagramie. I co? I żegnamy się, nie?
No.
I do zobaczenia w lesie.
No.